Dzień dobry, witam Was na czytanie energii ogólnych na miesiąc maj. Będzie to czytanie dla znaków zodiaku Panny i Wagi. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc wszystko to, co z Wami rezonuje, zabierzcie ze sobą, co nie pozostawcie żywiołom. Proponuję również sprawdzić, w jakich znakach zodiaku macie swoje planety osobiste, jak również Słońce, tak? I Słońce, czyli tutaj wiadomo Panna i Waga, ale również znak księżycowy. Bardzo serdecznie zapraszam do zapoznania się z informacjami poniżej zawartymi w opisie filmu. Myślę, że będą one dla Was bardzo istotne. Przynajmniej na to liczę. Karty są oczyszczone, potasowane, przygotowane, także możemy zacząć od czytania dla Panny. Będzie to czytanie oczywiście dla Panny na miesiąc maj. Co się tutaj u Was, drogie Panny, może wydarzyć? Co ma szansę się wydarzyć w tym maju? Piątka buław. Walka o swoje, tak? Być może wielu sprzymierzeńców, którzy pomogą Wam zorganizować się, żeby wywalczyć to, czego pragniecie w tym miesiącu. Nie ukrywam, że może być to miesiąc nerwowy, ale pamiętajcie, że ci mężczyźni walczą w jednym celu i mają jeden kierunek działania, tak? Być może to jesteście Wy i każda cząstka Waszego ciała, która za czymś podąża, która za czymś, o coś walczy, o coś bardzo, bardzo ważnego. Ważne jest tutaj, żeby zmobilizować wszystkie siły do tego, żeby wybrać cel działania, żeby to nie była taka rozpiętość w różnych działaniach, w różnych kierunkach, tak? Zobaczymy, co się powinno wydarzyć, żeby tak to wyglądało, albo tak to nie wyglądało, bo to jest też karta troszeczkę negatywna. Królowa Kielichów, moi drodzy. Poczujcie miłość. Walczcie o najwyższy poziom emocjonalny, jaki można uzyskać, tak? Czyli już tą kartę mamy w pozytywie, tak? Jeżeli zaczniecie działać w jednym celu, w jednym kierunku, w kierunku miłości, miłości do siebie, do najbliższych, do takiego, no, złe słowo, poświęcania się dla innych, ale przede wszystkim zwracania uwagi na siebie, na swoje emocje, na swoje przeczucia, na swoją energetykę i zaopiekować się sobą, tak, w tym wszystkim. Zaopiekujcie się tymi wszystkimi wariantami, które przynosi nam piątka buław. Jeżeli będzie dużo miłości, dużo wrażliwości, to pokonacie tą piątkę w pozytywnym efekcie, w pozytywnym działaniu. No co Wam sprzyja, drogie panny, w tym miesiącu? Karta świata. Zakończenia i początki. Jesteście gotowi na to, żeby otworzyć się, swoją energię, swoje ciało, swoje piersi, swoją kartę serca, swoją czakrę serca na wszystkie możliwości. Może to jest walka o wszystko. O największą miłość waszego życia. O największą miłość do samego siebie. Bądźcie na to otwarci. Jeżeli trzeba coś zamknąć, zamknijmy. I bądźmy otwarte na nowe. Być może, moi drodzy, teraz widząc te karty, może wy zbyt mocno będziecie zbierać i marnować energię, tak? Może nie marnować, ale tak w taki sposób eksponować, eksploatować swoją energię zbyt mocno. Dlatego dajcie sobie trochę spokoju. Pozwólcie sobie na coś nowego, żeby jednak nie targały wami te emocje, które mamy tutaj w środku czytania. Tak? Dlatego dwojako teraz to widzimy. Spokój, zachowajcie spokój. Nie walczcie tak za wszelką cenę, powiedziałabym. Troszeczkę inaczej już teraz interpretując tą kartę. Bo to się stanie, większy spokój zastanie was, jeżeli wyjdziecie z miłością, z kielichami, pod świadomością i otworzycie się na nowe, bo sprzyja wam ten miesiąc właśnie na to. Co powinno odejść do przeszłości? Wisielec, czyli zatrzymanie, czyli takie nic nie robienie. Tak? Ja sobie tutaj wiszę i tak w zasadzie nie wiem, co mam robić, nie chce mi się nic, jestem w zatrzymaniu. Zatrzymanie powinno odejść do przeszłości. Tu jest dużo ruchu mimo wszystko. Tak? Ruch w jakikolwiek sposób. On się może, ta energia piątki buław, przejawić w taki sposób, że wam te emocje Królowej Kielichów troszeczkę złagodzą to, co się dzieje. Ale otwórzcie się, planujcie nowe rzeczy, otwierajcie się na swoje rzeczy w tym miesiącu, a karta wisielca odchodzi do przeszłości. Zatrzymanie odchodzi do przeszłości. Tu trzeba działać, tu się trzeba otwierać, tu trzeba podejść emocjonalnie do pewnych rzeczy i wiedzieć, w którym kierunku podążają nasze energie, w cudzysłowie, walki. Wyzwanie, problem, wiara. Może będziecie chcieli zbyt szybko zalegalizować pewne rzeczy, przypieczętować pewne rzeczy, tak? No bo jeżeli ten wisielec odchodzi do przeszłości, no to coś się dzieje, coś ma się dziać. Ale też sprawdźcie, możecie mieć problem z takim wybraniem właściwej drogi duchowej, tak? Pamiętajcie, wierzymy, każdy wierzy w jednego Boga, jakkolwiek on się nazywa, tak? Czy to jest źródło, czy to jest wszechświat, czy to jest Matka Ziemia, czy to jest Bóg, czy to jest Jezus, czy to jest cokolwiek innego. Musicie wybrać, co jest dla Was najważniejsze, co jest największą duchowością i tym, co spełnia wasze oczekiwania. Z tym wyborem możecie mieć problem. Ale jak jest odpowiedź kart na to właśnie umiarkowanie. Działajcie z umiarkowaniem. Trochę nerwów, trochę spokoju i emocji, trochę otwarcia na świat, koniec zatrzymania, a odpowiedź na to wyzwanie wiarę, zastanówcie się, jak umiarkowanie, jak wyważyć to, co ja chcę, to, w co ja wierzę i w to, co mi pomaga w funkcjonowaniu duchowym, emocjonalnym. Równowaga. Zrównoważcie swoje przekonania duchowe. Nie stawiajcie na jedno, tylko wybierzcie wiele źródeł, kilka źródeł, które Wam pomoże działać w tym miesiącu. Spokój i umiarkowanie, ale nie zatrzymanie. Zatrzymanie odchodzi do przeszłości. Na czym się skupić? Na sile.
Skupcie się na tym, że macie moc do działania. Skupcie się na tym, że pokonacie swoje przeszkody zarówno siłą, tresurą, to brzydko powiedziane, ale też i delikatnością, bo karta mocy mówi o tym, że my potrafimy delikatnie, subtelnie okiełznać nasze lęki, nasze te lwy, tak? Które z pozoru mogą wydawać się groźne. Wszelkie lęki opanujemy spokojem, taktyką. Na tym się skupcie. Na taktyce, na spokoju, na takim działaniu w głębi naszych, waszych przekonań w tym miesiącu. Co jest dla mnie, jak mam zadziałać? Znaczy to jest, na czym się skupić? Właśnie na poskromieniu w sobie nerwowości, tak? Poskromieniu w sobie leniwości, powiedziałabym tutaj, zatrzymania i podchodzenie do spraw wiary z umiarkowaniem, tak? Czyli z każdego kielicha coś dla siebie możecie zostawić i skupcie się na tym, co możecie zrobić. A możecie zrobić dużo, wykorzystując energię mocną, silną, ale też i delikatną i taktyczną. W przełożeniu mamy rycerza mieczy. Rycerz mieczy też nam mówi o szybkim działaniu, tak? Co prawda to nie jest takie działanie na dłuższą metę, ale on mówi, żeby troszeczkę wprowadzić takiego tornada do naszego życia, żeby się wydarzyło, żeby się działo, żeby podążać, żeby cokolwiek robić, żeby ruszyć z miejsca. Nie być tym wisielcem, który czeka na nie wiadomo co. To jest miesiąc, drogie panny, na działanie. Na działanie. Ale takie działanie poskromione energią siły i umiarkowaniem. Taki spokój w działaniu, racjonalność i kierowanie się uczuciami, emocjami i bądźcie otwarci na wszystko, co jest dla Was nowe. Co mają do powiedzenia karty orakli? Tutaj mamy numer 12. Numer 12 mówi nam o wrażliwości. Wrażliwość.
<clears throat> Bycie wrażliwym oznacza, że czujesz energię na głębszym poziomie niż większość ludzi wokół siebie. Tu jest ta wrażliwość. Czujesz energię miłości na wyższym poziomie niż inne osoby. Możesz wyczuć lub wiedzieć, co inni ludzie czują i myślą. Możesz także przyjąć uczucia lub nastroje ludzi wokół siebie. Może się okazać, że twoje obawy nasilają się, gdy twoja wrażliwość jest na niższym poziomie. Jak uleczyć ten cykl? Naucz się kontrolować swoje lęki. Być może tu są te lęki właśnie, że trzeba podjąć taką walkę, bo się boimy o coś, że coś utracimy. To trzeba poskromić. Posłuchajcie. Rozwijanie intuicji pomoże Ci zarządzać energią, która jest Twoja. Królowa Kielichów to jest intuicja. Jak najbardziej. Wrażliwość jest przedstawiona na tym obrazie jako nimfa leśna. Jej twarz jest pół w pół ukryta. Mech pokrywający jej twarz zwraca uwagę na Twoje lęki. Moi drodzy, pamiętajcie, że macie siłę, i na tym trzeba się skupić, żeby przezwyciężyć tę i każdą inną sytuację. Bardzo Wam dziękuję, Panny, za wysłuchanie energii na miesiąc maj. I teraz chcielibyśmy zobaczyć, co będzie u wag na ten miesiąc maj. Co dla wagi? Oczywiście tu już kartę też mam wylosowaną dodatkową i sprawdzimy, jakie energie mamy dla osób spod znaku wagi słonecznej, lunarnej, ascendentalnej i każdej innej. Co ma się szansę wydarzyć w tym miesiącu? Rydwan, ruszenie do przodu, podążanie, wybranie drogi właściwej, który koń nas poprowadzi w dobrym kierunku. To się może zdarzyć. Ruch.
Koniec zastoju. Idę, idę po swoje. Jeszcze nie wiem być może po co idę, ale może karty za chwilę nam podpowiedzą. Po co my pędzimy? Po co mamy się wprowadzić w ruch właśnie rydwana? Ten ruch się pojawi, jeżeli, moi drodzy, ósemka buław, jeżeli wyjdziecie ze swoich ograniczeń mentalnych. Ograniczeń, które są tylko w waszych głowach, ograniczeń, które nie pozwalają wam się uwolnić spośród kręgu tych mieczy, tak? Mentalnych mieczy, bo to jest wszystko w waszych głowach. Jeżeli zmienicie myślenie, jeżeli uwolnicie swoje myśli od złych przekonań, od złych energii, wyjdziecie z tej energii ósemki mieczy, która ogranicza zdecydowanie, no to wtedy ruch jak najbardziej jest tutaj na właściwym miejscu. Tylko trzeba wyjść z ograniczeń mentalnych. Nie myśleć, że mnie się nie uda, że ja tu jestem jakaś zamknięta, zamknięty w tych energiach myśli nie do końca pozytywnych. Wychodzimy z tego i wtedy pojawia się ruch. Uwalniamy się, rozwiązujemy ręce, słuchajcie, zdejmujemy opaskę z oczu i znajdujemy wyjście spośród tych mieczy, bo to wyjście jest. To nie jest jakaś zamknięta klatka. Tylko trzeba zauważyć wyjście spośród tych mieczy. I ruszamy do przodu, drogie wagi. Co Wam sprzyja? Sprzyja Wam księżniczka kielichów. Nowe podejście emocjonalne, świeże podejście emocjonalne. Księżniczka kielichów, inaczej paź kielichów, przynosi nowe, świeże, nieznane jeszcze. Tak? Trzeba ruszyć w tym kierunku, żeby może poznać, zastanowić się, co ta księżniczka kielichów nam tu niesie. A niesie emocje, niesie miłość, miłość do siebie, do innych. Przyjrzyjmy się temu, bo to Wam sprzyja. Otwórzmy oczy i przyjrzyjmy się temu, co sprzyja nam w tym miesiącu. Może to będzie ruch właśnie po nowe emocje, po nowe osoby. Zupełnie inne niż dotychczas znaliście. Być może inne, które wcześniej powodowały brak ruchu, zniewolenie.
Idźcie po to. Idźcie po nowe uczucia, po nowe emocje. Co powinno przejść do przeszłości w tym miesiącu? No, słuchajcie, jak już przejdzie do przeszłości dziewiątka mieczy, to będzie fantastycznie. Dziewiątka mieczy bardzo tutaj jest zbliżona do tej ósemki mieczy, bo ósemka mieczy też mówi tylko o tym, że ogranicza nas tylko nasze myślenie. A do przeszłości mają odejść lęki, nieprzespane noce, snucie jakichś dziwnych energii, które w zasadzie nie muszą się wydarzyć. W zasadzie te wszystkie myśli, których się obawiamy, których się boimy, one w zasadzie prawie nigdy się nie wydarzają. Chyba że już je tak afirmujemy, że wszechświat nie ma możliwości innego przyjmowania, tak? Innego dawania nam czegoś innego. Do przeszłości przechodzą lęki, obawy, które tkwią w nas, które nie pozwalają nam funkcjonować. Tego ma nie być. Afirmujmy pozytywne rzeczy. Uwolnijmy się od tego. Spójrzmy, słuchajcie, no dziewiątka mieczy też ogranicza działanie, bo my nie możemy ruszyć z miejsca, bo to jest karta, ja zawsze mówię, karta dziewiątka mieczy to jest karta depresji, przynajmniej dla mnie. Ruch. Popatrzcie w przełożeniu. Ruch. On się zadzieje, jak wyjdziemy z ograniczeń. Przestaniemy snuć, tak jak w przeszłości, negatywne emocje, negatywne myśli i sprzyja Wam otworzenie się na coś nowego. I to powoduje u Was ruch, który tutaj mamy w centrum czytania. Wyzwanie, problem na ten miesiąc to jest siódemka mieczy. Nie pozwólcie sobie tracić czasu i energii na rzeczy, które już były i które wiecie, że zabrały Wam cząstkę Waszego życia, Waszego czasu. Siódemka mieczy mówi o dosłownym złodzieju, tak? Ale przede wszystkim tutaj o złodzieju energetyki. Jeszcze możecie mieć problem w tym miesiącu z pozbyciem się tego, z wygonieniem, wypędzeniem osób i energii, które Wam przeszkadzają, które kradną Wam Wasz czas, które kradną Wam możliwość ruszenia do przodu. To jeszcze może być dla Was wyzwaniem. Ale co radzą karty na to wyzwanie? Jaka tutaj jest odpowiedź na to wyzwanie, moi drodzy? Księżniczka Pentakli.
Nauka czegoś nowego. Nauka spojrzenia w inny sposób na siebie. Nauka, jak się uziemić. Nauka, jak czerpać energię z Matki Ziemi. Nie energie tutaj lękowe, tak, ograniczające. Spróbujcie się uziemić. Spróbujcie nauczyć się czytać Matkę Naturę, Ziemię i wszystko, co nas otacza. Maj. Spójrzmy na te wszystkie kwitniące, piękne drzewa. Spróbujmy się uziemić. I to, tak jak mówię, to co złe, niech wsiąknie do ziemi, tak? A to, co złe, niech się w dobro zamieni. To jest wyzwanie na ten problem. Odrzucamy osoby, które tracą waszą czas i energię na to, żeby żyć bardzo pewnie, albo przynajmniej na razie uczyć się tej pewności siebie, uziemiającej, materialnej. Może spróbujcie pójść na jakiś kurs, na jakieś szkolenia, na jakieś webinary, które też Wam nauczą się, jak korzystać właśnie z tej energii Matki Ziemi. I wtedy pozbędziecie się tego złodzieja energetycznego. To też jest ruszenie do przodu. To jest też coś robienie w kierunku. W kierunku odcięcia się od tych dwóch kart. No i na czym się skupić, drogie wagi? Wy się skupcie, moi drodzy, na czwórce mieczy. Na intuicji. Tak? Odpocznijcie od myśli. Wygońcie myśli. Wygońcie myśli. Tak? Bo to jest odpoczynek od tego, co kłębi się w naszych głowach. Tak? Odpocznijcie, przemedytujcie. Odetnijcie się od złych energii ósemki i dziewiątki mieczy. I spróbujcie być może na łonie natury, tak? Popatrzeć, co Wam podpowiada. Świat, wszechświat, las, kwiat, drzewo, nie wiem, stokrotki, cokolwiek, trawa świeża. Intuicja. Skupcie się, moi drodzy, w tym miesiącu, drogie wagi, na swojej intuicji. W przełożeniu mamy pustelnika. To też jest przemyślane działanie. To też jest troszeczkę taka izolacja po to, tak w tej czwórce mieczy, która na tym się skupić.
Pobądźcie troszeczkę sami. Przeanalizujcie pewne rzeczy. Jesteście mądrymi ludźmi, macie doświadczenia. Heremita to też medytacja, to wejście w głąb siebie, to też intuicja. To wszystko, jeżeli wykorzystacie, pozwoli Wam ruszyć jak ten rydwan do przodu i pozbyć się wszystkiego tego, co w Waszych głowach niekoniecznie przynosi pozytywne energie. Jeżeli, ja teraz nie mówię do wszystkich, ale jeżeli czujecie taką energię depresyjną, tak? Niemocy, może poradźcie się kogoś mądrego. Niech to będzie psycholog, niech to będzie psychiatra. Nie bójmy się tych takich sposobów leczenia, którzy podpowiedzą Wam też, jak działać, co robić. Ale to nie do wszystkich, bo oczywiście nie wszystkie wagi tutaj reprezentują energię depresji. Ta karta mówi po prostu tylko albo aż o tym, że coś spędza nam sens z powiek, jakieś myśli, jakieś ograniczenia. I teraz od tych myśli trzeba odpocząć. Intuicja, intuicja, nauka pobierania energii z natury i ruszamy do przodu. Przestój się skończył. Koniec, kropka. W tym maju. Drogie wagi. No i dodatkowe przesłanie dla Was to jest karta numer 14. Mamy tutaj wibracje. No właśnie. Wibrujmy pozytywną energią. Pozwólcie, że posłużę się tutaj mądrością książeczki załączonej do tych kart, do tych orakli. I tu mamy co? 14, tak? Wibracja. To normalne, że Twoja energia zmienia się w ciągu dnia. Kiedy jesteś w trakcie leczenia, łatwo wpaść w okres niskiej energii. Pamiętajcie, nie wpadajcie w okres niskiej energii. Twoja energia naturalnie obniża się, aby pomóc ciału i umysłowi w uzdrowieniu. Uzdrawiamy się. Ta karta zachęca do podniesienia wibracji. Podniesienie nawet odrobiny energii pomoże proces gojenia. Podniesienie wibracji może zapewnić bezpośredni dostęp do Twoich przewodników i wyższego ja. Dostęp do przewodników i wyższego ja. Patrzymy dalej.
Ukrywasz się. Ukrywasz się. To jest to ukrycie. A więc nie rób tego. Wróć do życia. Wróć do ruchu. Znajdź coś albo kogoś, co może cię zmotywować. Wypełnij swoje serce umysłem, światłem i poczuj, jak energia przesuwa cię w lepsze miejsce. Wypełnij swoje serce. Myślę, że piękne rady na przesłanie, na przetrwanie tego miesiąca w pozytywnych energiach. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, drogie wagi. Niech ten miesiąc będzie dla Was miesiącem ruchu, działania. Pozdrawiam serdecznie.